No gotowy, gotowy. Umiem wszystko.
Maciek! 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 Myślisz, że mogę wejść? Coś, to jestem z tobą.
Ale co ty tu robisz w ogóle, człowieku?
Casting.
To już jest trzeci etap. Co przeczytałeś w tej książce? Że masz mnie śledzić i przyjść na trzeci etap castingu?
Nie, ale pomyślałem, że może powiesz im, że ty masz swojego partnera, bo tu przeczytałem, że czasami partner może przeszkodzić i powiedz im, że ona ci przeszkodziła i że chcesz zagrać ze mną, bo mnie znasz i mnie lubisz i wtedy ja ci pomogę wygrać ten casting, a przy okazji ja będę, rozumiesz, że nagrany, to mnie poznają, nie?
To jest bardzo dobry plan, ale nie na teraz. To już jest trzeci etap. My już gramy tutaj postać z postacią. Ta dziewczyna już jest wybrana.
Ale jak jest wybrana? No widziałeś, jak ona wygląda? Ona nawet nie jest ładna. Potrzebujesz kogoś, wiesz, z werwą, nie?
Ale jak ty sobie to wyobrażasz? Że co ty będziesz ją grał?
A co to za scena?
Będziesz ją grał?
Wszystko tylko, żeby ci pomóc, wiesz?
Przecież my... Ale my to... Dobrze, ja ci pokażę scenariusz tej... Czytaj, co robimy w tej scenie. Czytaj, na głos.
Jola i Janusz namiętnie się całują, a następnie on
No.
Kurwa.
Tak więc, no chętnie bym ci pomógł, ale ci nie pomogę.
Idzie, weź mnie przedstaw.
Dzień dobry.
Patryk.
Patryk przyszedł, bo jesteśmy umówieni, mamy próbę później w teatrze.
Pomyślałem, że w takim razie, skoro Maciek już będzie z państwem współpracował, to że ja również się przedstawię. Też jestem aktorem.
No tak, trzeba korzystać z okazji. No, tak więc Patryk jest aktorem, gra tam w teatrze.
Jakby chciałaby pani, żebym ja pomógł Maćkowi w tej scenie, to ja bardzo chętnie. Ja my się bardzo dobrze znamy, chemia między nami jest...
Możemy się całować.
To możemy akurat ominąć. Chodzi mi o to, że ja chcę mojemu przyjacielowi pomóc, rozumie pani, bo że to jest dla niego wielka szansa, że to jest aktor wysokiego formatu, wielkiego. On zasługuje na tę rolę. Ja uważam, że ta pani zdecydowanie Maciek powinien grać z blondynką, a nie z rudą. Przepraszam, nie, o pani. Chodzi mi o to, że to jest świetny aktor. Wie pani, ja go widziałem w wielu filmach. Grałem z nim razem, potem on nawet zagrał w teatrze, taki jest zdolny. Rozumie pani? Ja chcę, żeby on zagrał w tym filmie, rozumie pani?
Patryk. Co ty?
Pomogłem?
Na pewno.
Granie z bliską osobą pomaga. Tu było tak napisane. Zobacz.
Ja to rozumiem.
Przecież to jest jej książka. Ona to napisała, to chyba zrozumie, nie? To jak ja mogę zrobić, żeby ci pomóc?
Już mi pomogłeś. Już mi pomogłeś.